Jak hakerzy włamują się na wasze konta? Najpierw dostajecie D M-a, że rzekomo złamaliście regulamin platformy. Co jest bzdurą, bo raczej Facebook nie będzie wysyłać wam D M-a, tylko użyje aplikacji, żeby poinformować o jakimś potencjalnym błędzie. I sama ta wiadomość powoduje w człowieku strach i lęk. Ojej, złamałem prawo. I wtedy wyłącza się racjonalne działanie. No i w takim D M-ie najczęściej jest zachęta, żeby kliknąć w jakiś link. Jak się kliknie w ten link, to już samo to jest podejrzane, że Meta prosi was, żebyście weszli na stronę blogspot kropka com. Potem klikamy w to, no i przerzuca nas do jeszcze innej dziwnej strony, gdzie jest jakiś formularz. Adres strony object form X Y Z. I tutaj też warto zobaczyć, czy dolne linki działają, bo tutaj na przykład nie działają. Idziemy dalej. Pytają się o nasz login. I tu pokazują nam listę osób, które rzekomo na nas nakablowały. Co ciekawe, ukryli ich imię i nazwisko, ale twarzy nie zasłonili. Ojej, jak dużo ludzi na mnie donosiło. Jestem w tarapatach, czyli włącza się znowu lęk. Klikamy dalej. Proszę nam podać swoje dane do logowania. A po co Facebookowi moje dane do logowania? To też jest podejrzane. Login, hasło, mail, numer telefonu. No i jak to podamy, to wszystko trafia od razu do bazy danych hakera. I tutaj przeprowadza nas do najniebezpieczniejszego momentu. Proszę o podanie kodów zapasowych. Kody zapasowe są generowane w momencie rejestracji konta i można takiego kodu użyć, żeby się jednorazowo zalogować, jak zapomnimy hasła. Bo sam login i hasło to jest za mało, bo niektórzy mają włączoną podwójną weryfikację, ale mając kod odzyskiwania hasła, koniec. I oni są cwani, bo jeszcze piszą w tym formularzu, że proszę pod żadnym pozorem teraz nie zmieniać hasła, bo formularz nie przejdzie. I w momencie, kiedy my posłuchamy się i nie zmienimy hasła od razu, to oni w tym momencie będą sobie siedzieli, grzebali, wejdą wam na stronę, zmienią zdjęcie profilowe, zmienią nazwę klienta i będą rozsyłać do waszych znajomych dokładnie takie same wiadomości.